Facet dla kobiety koziorożca musi być twardszy niż stal i mądrzejszy niż cały dział strategii w korpo. To nie jest kobieta, którą bierzesz na ładny uśmiech i kwiatka z kiosku. Ona zna swoją wartość, ma plan, ma ambicje. I jak jesteś miękki, to wypad z baru. Ten facet musi ją szanować, nie tylko podziwiać. Musi ogarniać swoje życie, hajs i emocje, bo ona nie ma czasu wychowywać chłopca w skórze faceta. Musi być lojalny jak pies, ale z charakterem lwa. Żadnych gierek, żadnych fochów. Ona przejrzy to w sekundę i wyrzuci cię z orbity. Najlepiej, żeby był partnerem, a nie pasożytem. Żeby umiał czasem przejąć kontrolę, bo ona lubi być silna, ale chce też mieć przy sobie kogoś, kto potrafi stanąć obok, a nie za nią jak cień. I najważniejsze, musi mieć cierpliwość do jej ambicji i pracoholizmu. Bo jak zaczniesz jojczyć, że za dużo pracujesz, to ona już mentalnie pakuje twoje rzeczy w karton. To jest kobieta góra. Jak chcesz się wspiąć, to musisz mieć kondycję, odwagę i wiedzieć, po co to robisz. Bo inaczej spadniesz. I to będzie bolesne.